Witam pana Janosika, panie Marku. Trzy słowa do mikrofonu.
Przygotować broń, gaz łzawiący i opatrunki osobiste.
I wszystko jasne.
Siemka, dzisiaj robimy sondę uliczną. Lecimy!
You can't touch this. You can't touch this. You can't touch this. My music.
Co pan sądzi o dzisiejszym świecie i o osobach rządzących?
Jest ciepło dzisiaj. Osoby rządzące są. Nie no, wie pan, nie mogę się wypowiadać przychylnie, nieprzychylnie. Kto wie, kto to zobaczy. Potem głupio będzie jeszcze. Zostanę jakimś guru narodu, będę, prawda, przewodził masom i... A po co mi to? Ja jestem spokojny człowiek, proszę pana.
Co zrobić, żeby było lepiej w Polsce?
Dobre pytanie. Dać mi pieniądze, ja je wydam i mi będzie na pewno lepiej. Ale ogólnie to ciężko powiedzieć.
Rozumiem. Więc tak, chciałem się jeszcze spytać, czy myślał pan o przyszłości w Polsce, czy raczej myśli pan o wyjeździe za granicą swoją rodziną?
Nie, wie pan, co mi się tu podoba. Ja lubię sobie tak na wsi pomieszkać, cisza, spokój, a społeczny jestem, to, że z wami rozmawiam, to i tak dla mnie już jest za dużo kontaktu z ludźmi, także będę się musiał poizolować tak z tydzień teraz przynajmniej.
Jaki pan, jakoby powiedzmy, przyszły kandydat w jakiejś partii politycznej lub jakimś ważnym urzędzie, jakie pan by dał swoje postulaty?
No średnia hawajska dla każdego. To jest jedyny postulat. Ja nie znam się na polityce, to nie mogę nic więcej powiedzieć.
A nie uważa pan, że pizza hawajska to jest profanacja pizzy, ponieważ pizza ananas coś nie tak?
Wie pan co, no wszystko jest dla ludzi, prawda? Jak ktoś nie lubi z ananasem, to może go ściągnąć.
A to skąd pan jest?
A okolice Lublińca.
Lublińca, okej.
No dlatego.
Znane nam rejony. Bardzo jestem częstym tam gościem. W pewnym szpitalu.
Tak. O, no to widzi pan, no ja tak samo dlatego pokazałem.
O, mamy tu młodzież. Jakby pani mogła zmienić wszystko w tym świecie. Dwa życzenia.
Chyba nie mam żadnych.
Tak dobrze jest?
Dobrze.
No to idealnie.
Trzeba się cieszyć z tego, co się ma i być optymistą. Bo pesymista to już przegrał, a optymista może przegrać, ale wcale nie musi.
Oczywiście, ale...
Także jak pan jest młody, to powinien pan być optymistą.
Jesteście za Rakowem czy za Włókniarzem?
O
Za Rakowem.
Za Rakowem?
kurde, wiesz co? Za dzieciaka chodziłem na Włókniarz, ale myślę, że teraz kibicuję raczej Rakowiakom, nie?
Uważasz, że Włókniarz nie ma większych osiągnięć?
Nie chodzę do niego, nie mamy żadnego o tym zdania, rozumiesz?
Wiesz co?
I tak, Raków i tyle, no.
Okej, tekst na podryw dla kobiety.
Ojej, ja już mam tyle lat męża, że nic chyba nie wymyślę.
Tekst na podryw dla kobiety.
Nie znam się.
Okej, dzięki wielkie. Sądzi o dzisiejszym świecie, czy nie jest ciężko?
Tak niebezpiecznie przez tych, których nam tu sprowadzają, więc będzie niebezpiecznie, a tak mnie nie jest aż tak bardzo.
O, czas w Częstochowie, wakacje?
Wakacje, pijemy kawkę mrożoną.
A studentki czy już praca?
Już nie studentka.
Jak sobie wyobrażacie przyszłe życie?
Nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy.
Dom, ogródek.
Może pani widziała po budowie Lisińca, jak tam jest pięknie.
No to już ileś lat temu.
Ale tam co chwilę są jakieś nowe metamorfozy, więc coraz lepiej jest.
Ogólnie bywam tam, no jest ładnie. Jak na naszą Częstochowę, miejsce fajne.
Tutaj na chorego chłopczyka, ale to może pokażę plakietkę. To jest Wiktorek, ma 4 latka.
Same wyszłyście z taką inicjatywą, czy?
Tak, dokładnie.
O, super. A to ktoś w okolicy, znajomy, czy?
Nie, on jest z Wilkowa akurat.
Ekstra.
Ekstra.
A to możecie coś polecić, jakąś stronę albo coś, czy?
Fundacja Rycerze Uśmiechu. Tak, dzięki wielkie, do widzenia.
Dzięki. Trzymajcie się.
Jest idealny podryw dla kobiety.
Idealny podryw dla kobiety?
Jak się udało twoją dziewczynę poderwać?
Nie mam jeszcze dziewczyny, ale wydaje mi się, że trzeba być bardzo pewnym siebie. Bardzo.
A gdzie się poznaliście?
A na wycieczce szkolnej.
Czyli było ciekawie, co? Jak każda wycieczka.
No, takie bardziej rozmowy.
A ty uważasz, że jaki tekst poruszyłby twoje serce, jakby ci powiedział chłopak, to byłby twój?
Myślę, że tekst na podryw nie jest tu potrzebny.
Za dużo wojen. Za dużo wojen na świecie przede wszystkim. To jest największe nieszczęście ludzkości.